Hej, cześć, witajcie. Ja jestem donrewolweron i to jest taka moja krótka zapowiedź kanału. I no, na moim kanale możecie zobaczyć głównie Minecraft, różne poradniki. Możecie też zobaczyć, czym ja nagrywam i w ogóle. Możecie też zobaczyć takie rzeczy jak na przykład funny moment innych youtuberów, na przykład T-Volta, SKKF-a, Evareza, czy kogokolwiek. No, i możecie też zobaczyć niby vlogi. No, niby vlogi polegają na tym, albo nie wiem, <laughs> nie wiem, czy będą, czy nie będą. Ale tak będzie też pytania i odpowiedzi, na przykład wy w komentarzach, albo ja na jakimś, nie wiem, na jakimś portalu, jak będę miał, w ogóle jak będę miał jeszcze więcej widzów, powiedzmy 1000 coś, czy coś, 1000 coś, czy coś, tak, nie wiem, no to aż będę właśnie robił takie rzeczy, wy będziecie mi pisać na przykład na Facebooku pytania a ja będę na wasze pytania odpowiadał. Albo jak będę miał jeszcze więcej widzów, no to na live'ach będę wam odpowiadał na pytania. Chociaż to będzie bardzo zaawansowane, bo będzie mi potrzebny laptop, a go nie mam. Od kogoś pożyczę. No i to by było na tyle ogólnie zapowiedzi kanału w nowej wersji. Pa, pa!